Twoja strona miasta gości w wyjątkowym miejscu. Oprócz tego, że jest pięknie, są piękne kobiety, to jeszcze zapachy są zniewalające. Dobry wieczór. Gdzie my dzisiaj jesteśmy? W Kawęczynie. A kto nas gości?
S K W Kawęczyn nad stawem.
Ja chyba mam tutaj przy sobie szefową, co?
Chyba tak. <laughs> Maria Mozga moje nazwisko.
Bardzo nam miło. Moje drogie, dzisiaj taki wyjątkowy wieczór przed wami. Oprócz tego, że pracowity, ale ja nigdy nie widziałam tak pięknie wyglądających kobiet w kuchni, to do tego jeszcze macie dzisiaj takie spotkanie. Spotkanie nie tylko kobiet, bo pojawią się również mężczyźni. Ktoś tam do was na Wigilię przyjeżdża?
Strażacy nasi przyjdą. No i zaproszony gość, pani Beatka.
A trochę... No wójt...
Wójt przyjedzie z panią przewodniczącą rady.
Tu mamy też panią Beatkę w czerwieni. Pani Beatka to takie wasze serducho waszego stowarzyszenia.
To fajna kobieta jest.
Bo to fajna kobieta. Teraz moje fajne kobiety opowiedzą, co dzisiaj będzie na stole wigilijnym.
No będzie, będzie, co będzie? Będzie ryba z barszczykiem. Pie, przepraszam, pierogi z barszczykiem, rybka, może być, ale będzie ryba, będzie z suróweczkami takimi, z kiszonej kapusty i ze słodkiej kapusty.
Ryba też może być z barszczykiem.
No i będą surówki, jarzynówki takie, znaczy się, no, śledziki w różnej postaci, z różnymi przyprawami.
Ja nie byłabym sobą, gdybym nie wyciągnęła trochę przepisów, bo te młodsze gospodynie mają jeszcze czas. Barszcz czerwony zakwas.
No to najlepszy to jest taki, który dojrzewa, tak stawiany, który dojrzewa przynajmniej tydzień. Wtedy on się i wykoloruje ładnie i jest bardzo smaczny, z przyprawami super. No ale tutaj wiadomo, warunki są takie, jakie są, także trzeba było szybko i tak to jest, tak, tak.
No ale powiedzcie, ten prawdziwy zakwas, to co tam, buraki na ten zakwas są potrzebne?
Burak, y, liść laurowy, ziele angielskie, czosnek,
Słyszę tam, że jabłko jest podpowiadane.
jabłko też można wrzucić, chlebka razowego na przykład, skórkę.
I co, ściereczka gazowa?
Ściereczka gazowa, żeby był dopływ powietrza, ale żeby tam nic nie wpadło. I w zimnym pomieszczeniu stoi to tam, aż zacznie fermentować. Ustanie fermentacja, wtedy już jest dobry do spożycia.
A ciasto na pierogi. To ciasto na pierogi spędza nam sen z powiek, bo nie wszystkie potrafimy zrobić.
Na pierogi któraś tu, a gdzie ta jest Grażynka?
A gdzie ta Grażynka od ciasta jest? Grażynko! Grażynki nie ma. To Grażynka, wiecie, jak robiła ciasto?
No znaczy, wydaje mi się, że najlepsze ciasto to jak się doda przynajmniej jedno jajko, odrobinę oleju albo oliwy i ciepła woda.
I dużo serca.
I tak. <laughs> I dużo wyrabiania, żeby i mo- no i mąka.
A te... I mąka ze młyna jest potrzebna. Słuchajcie, a ten farsz pierogowy. Panie od rybek opowiadają.
No, no przede wszystkim grzyby suszone i, i kiszona kapusta.
Przyprawiamy.
Przyprawiamy, tak, grzyby gotujemy i cebulka, tak, i olej.
Ubijana w beczce jest najlepsza kapusta.
Tak, tak. Czyli też farsz można nog- nogami ubijać. Bardzo ciekawe, bardzo ciekawe. A jeżeli... Wie, <laughs> wiem. A jeżeli chodzi o te rybki, piękna moja?
No rybki to obsmażamy w, w mące, w jajeczku i w bułce. I smażymy na oleju, tak.
A kto łowił te rybki?
Łowił kto? Strażacy.
Ale wy macie mężczyzn. Ale wy macie mężczyzn. A te piękne e, słodkości, które są na stole, to też z waszych rąk?
Tak, to znaczy, to je, mamy taką koleżankę, Wiola, Wiolę, i ona jest specjalistka od ciasta.
Którą wołać? To zaraz Wiola do, od ciasta przyjdzie, a teraz przejdę do pani, do pani Beaty. Ja chciałam o te tradycje y, świąteczne zapytać. Jak to w domu było? Co pani z tego domu do swojego domu przeniosła? Co przekazała y, swojemu dziecku? I jak to idzie dalej?
No cóż, wydaje mi się, że my w Polsce jest jednorodna kultura. Mamy taką <clears throat> tradycję, którą wszyscy Polacy znają, mianowicie przede wszystkim dwanaście dań wigilijnych, które jak gdyby symbolizują dwanaście apostołów. Jeżeli tych dwanaście dań się spróbuje, to będzie nam przyświecało szczęście w przyszłości. Wigilię oczywiście zaczynamy w momencie, kiedy pojawi się pierwsza gwiazdka, ponieważ pierwsza gwiazdka symbolizuje narodziny Pana Jezusa. Następnie zasiadamy do stołu wigilijnego, który jest na pewno przykryty białym obrusem i tam jest zawsze jeden talerz, jedno miejsce dla gościa, którego możemy się spodziewać z drogi. Dzielimy się oczywiście opłatkiem, przekazując sobie wszystko to, co najlepsze, miłość, otwarcie dla drugiego człowieka. Śpiewamy kolendy, pastorałki.
Super, pani Beatko, ja tutaj usłyszałam, że jest pani tutaj lubiana wśród tych wszystkich kobiet. E, Coś, jakieś sprzęty tu też przyszły za pani sprawą, coś się wzbogaciło, coś ułatwia pracę paniom.
Staram się wspierać gminę Godzianów. To właściwie już jest trzecia dotacja z Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa na przestrzeni ostatnich trzech lat. Teraz dotarłam do bardzo sympatycznych koleżanek Właśnie tutaj z Kawęczyna, z którymi znałam się wcześniej. Zgłosiły się, że jednak nie, są ubogie w sprzęt A G D, potrzeba im kolejnego sprzętu. To też zaprosiłam ich do złożenia wniosku. Wniosek był złożony dobrze, zaopiniowany. Przy okazji panie zaoferowały się, że zrobią taką uroczystość z tej okazji.
Że ugoszczą.
Tak, że ugoszczą mieszkańców całej wsi Kawęczyn, dlatego dzisiaj będą i panie, i panowie strażacy. Zostały również zaproszone władze gminy.
Gdzie ta pani od tego ciasta? Przyszła i poszła. Zanim ciasto, to co u Beaty Ozgi na tym stole wigilijnym? dwanaście potraw, ciasta również?
Na stole wigilijnym z, ciasta, z ciastami jest trochę słabo, ale za to jest kapusta z grochem, są pierogi, są trzy rodzaje ryby, są, jest sałatka zawsze, barszcz z uszkami, no i oczywiście pierogi, pierogi z kapustą i z grzybami.
Mam tu naszą cukierniczkę. Ja tu bliżej proszę, bo tu kamera w tę stronę, do mnie. Piękna, o tak! Ja tak się nie mogę napatrzeć na te wasze piękne sukienki z tymi wszystkimi zdobieniami. Wy macie najpiękniejsze niż wszystkie, oczywiście. Ciasta na wigilijnym stole. Co tam pysznego cukierniczka przygotowała?
No sernik obowiązkowo.
A ten sernik, taki szybki przepis?
No szybki nie.
Chociaż cokolwiek.
No na pewno tajemnicą jest to, że tam jest pieczony w kąpieli wodnej.
A śpiewałyście kiedyś kolendy smażąc ryby? A możemy spróbować? To zaśpiewajcie, dziewczyny, kolendę i wszystkim życzymy zdrowych, wesołych świąt. Niech się szczęści i bardzo dziękujemy za gościnę. Pani Beatko, również dziękujemy za to, że, że mogliśmy tu być i zobaczyć, jak pięknie przygotowujecie te piękne, pyszne, mam nadzieję, potrawy.
Tak, bardzo dziękujemy, że twoja strona miasta zaszczyciła nas swoją obecnością. To jest taka jak gdyby promocja dla stowarzyszenia, dla mieszkańców Kawęczyna i oczywiście gminy Godzianów. I zapraszamy zawsze tutaj do Kawęczyna.
I strona miasta nie wychodzi, tylko zostaje.
Strona miasta będzie jadła, a jakże? <laughs> Moje drogie, nie wiem, która jest pierwszym głosem, niech ten pierwszy głos pociągnie tę kolendę i wesołych świąt.
Wśród nocnej ciszy?
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czem prędzej się wybierajcie, Do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana.
Jesteście cudne, wesołych świąt, pomachajcie nam do kamery, będziemy przyjeżdżać.
Teraz na grilla zaprosimy.
No proszę bardzo.
Jak będzie ciepło, bo tu zimą to nie ma warunków.